6 stycznia na ulice zarówno dużych miast, jak i małych wiosek po raz kolejny wyszły Orszaki Trzech Króli. To oczywiście niezwykle popularna w naszym kraju forma świętowania uroczystości objawienia pańskiego. Podobnie jak w ubiegłych latach uliczne jasełka odbywały się także w Ostrzeszowie, a przy ich organizacji siły połączyły wszystkie trzy parafie. Początek orszakowi dała msza święta, odprawiona tradycyjnie w kościele Świętej Jadwigi Królowej.
W tym roku w naszym mieście po raz 10. już odprawiamy tak uroczystość Trzech Króli poprzez Orszak Trzech Króli, do którego włączyliśmy się w Polsce. Jest to wielką radością. W jasełkach leży to temat tego rocznego orszaku. Ale bardzo się cieszymy, że w tym roku, kiedy świętujemy 800-lecie już ustanowienia przez świętego Franciszka szopki, żywej szopki w Greccio, że możemy my również i tak żywo, tak naocznie zobaczyć, że Pan Jezus się narodził, że Pan Jezus przyszedł na świat jako żywy i prawdziwy. Ta inscenizacja pomaga nam jeszcze bardziej do duchowego przeżycia tego wydarzenia. Dziękujemy też i wszystkim, którzy zorganizowali ten orszak, którzy nam tak w żywy sposób pokazali, jak można świętować tą uroczystość Objawienia Pańskiego. Cieszymy się właśnie, że w tą organizację włączają się i dzieci, i młodzież, ale i też i dorośli. Cieszymy się, że to nie jest tak tylko sprowadzone, że tylko dzieci, ale i dorośli. Dzieci, patrząc na dorosłych, którzy biorą udział w tym wydarzeniu, jakoś same myślę, że się motywują, żeby jeszcze bardziej właśnie tutaj uwielbiać Pana Boga, że wiara nie jest tylko dla dzieci, ale wiara jest dla nas wszystkich.
Na czele korowodu kroczyli oczywiście Kacper, Melchior i Baltazar, w których rolę wcielali się przedstawiciele poszczególnych parafii. Jak zgodnie przyznają, traktowali to jako zaszczyt i wyzwanie.
Bardzo tremujące, wbrew pozorom. To jest jednak wydarzenie, które pokazuje, że Chrystus żyje wśród ludu Bożego, którym tu jesteśmy. Także bardzo jesteśmy zaszczyceni w ogóle tą rolą taką i powagą sytuacji.
No, propozycja, byłem szczerze mówiąc bardzo zaskoczony. Ona się pojawiła miesiąc wcześniej, no i szczerze mówiąc, nawet od strony wiary, właśnie jako, bo mamy oktawa się kończy, to objawienie to jakby jest zakończeniem naszych świąt, pełnym objawieniem, że Jezus się narodził, to szczerze mówiąc byłem niesamowicie zaskoczony. Wręcz myślałem, że jednak Duch Święty działał, nie? Bo taka rola to jest wymarzona rola. Ja nie mówię, bo to nie jest Oczywiście my się bawimy, to jest jakieś przypomnienie, ale wbrew pozorom w tle jest jednak wiara, nie? I wierzymy w to, że tak było, nie? I to, co kolega powiedział, wierzymy, że Bóg się objawił, nie? I my jesteśmy tym świadkami, a że moja skromna osoba mogła w tym być jakąś cząstką tego, żeby przypomnieć, to jestem bardzo, bardzo zaszczycony, naprawdę.
Role były przydzielone przez organizatorów i chyba co roku jest chyba ten sam król, o ile się nie mylę, w każdej parafii, jak sięgnę pamięcią. Dla mnie osobiście jest to dość ważne, bardzo ważne, móc publicznie oddać pokłon Jezusowi, wyrazić swoją wiarę, bo to jest mój symbol, to jest moja taka, jakby to powiedzieć dokładniej, to jest moja manifestacja wiary w dzisiejszym świecie, który jest ciężki. Także z wielką przyjemnością ten pokłon oddałem publicznie i cieszę się, że zostałem do tego wytypowany.
Celem wędrówki Trzech Króli była stajenka z nowonarodzonym Zbawicielem. Ta zlokalizowana była przed budynkiem ratusza, a rolę świętej rodziny powierzono w tym roku państwu Anicie i Marcinowi Guzendom oraz ich rocznemu synkowi Tymonowi. Jak do tego doszło?
Chyba przez to, że znaliśmy się z księdzem i ksiądz do nas zadzwonił, czy byśmy zostali świętą rodziną. Oczywiście chętnie, bo to jest zaszczyt. Dostaliśmy stroje ogólnie już przygotowane, tylko wszystko musiałam wyprasować, ale tak, to dowiedzieliśmy się jakoś z początkiem grudnia, więc mieliśmy czas się do tego oswoić.
Państwo Guzendowie już dziś deklarują, że jeśli w przyszłości ponownie otrzymaliby taką propozycję, z wielką chęcią ją przyjmą. Dla organizatorów orszaku szczególnie cenna jest właśnie gotowość do współpracy ze strony mieszkańców.
A niestety żniwo wielkie, a robotników mało, ale zawsze się ktoś znajdzie, tak. Jakoś tak w ostatnich czasami jest tak, że w tych ostatnich momentach zgłoszą się ludzie, którzy chcą pomóc, którzy chcą przyjść, coś zrobić, ale faktycznie trzeba ogarnąć, bo począwszy od wymyślenia, kto ma być królem, znaleźć rodzinę, a rodzinę dzisiaj to nie jest tak łatwo znaleźć, bo nie wszyscy ze względów też takich, no aura, tak, dziecko nie chcą tutaj, żeby się dziecko przeziębiło. Kto ma być królem, kto ma być rodziną, anioły, diabły i tak dalej. Ale jakoś się udaje, że to nie ma być stricte religijne przedsięwzięcie. Dlatego na orszak zapraszamy zawsze wszystkich, i wierzących, i niewierzących, i wyznania rzymskokatolickiego, i innego wyznania. Bo to chodzi o to, żeby się zjednoczyć, żeby się pobawić wspólnie, żeby coś przeżyć. A kto wie, może faktycznie dla kogoś będzie to moment, kiedy ktoś powie, a może ten Pan Jezus to też będzie moim Panem. I dzisiaj w Polsce mamy bardzo dużo prawosławnych, bardzo dużo grekokatolików, którzy przyjechali z Ukrainy, więc fajnie by było, żeby oni też zobaczyli nas tutaj, że możemy tak świętować.
Każda osoba chcąca w jakikolwiek sposób wesprzeć organizację orszaku w przyszłym roku przyjęta zostanie z otwartymi rękoma.
Bo bardzo, bardzo, bardzo zapraszamy. Zapraszamy przede wszystkim tych, tak jak Pan powiedział, którzy chcą pomóc nam w organizacji, bo no, zaczynamy w październiku, ale czasami ktoś odpada ze względu na chorobę, ze względu na jakieś inne plany, więc dzisiaj już zapraszam.
Miejmy nadzieję, że ten apel spotka się z szerokim odzewem.